Dzień dobry, dzień dobry. Wybrałem się w małą podróż pod Bydgoszczą do wsi Otorowo. Tak naprawdę to jest pogranicze właśnie Otorowa, Makowisk i Solca Kujawskiego. Wybrałem się tam akurat autem, ale jeżeli ktoś by chciał się tutaj znaleźć innym środkiem, no to można spróbować oczywiście na rowerze albo ewentualnie PKS-em. Mniej więcej to będzie koszt chyba 9 zł w jedną stronę. A dlaczego tu akurat pod Bydgoszczą? Tak jak sami widzicie już na filmiku, jest tu wybudowany taki domek w kształcie imbryka. Sam właściciel też wstawił filmiki na YouTube, także też podlinkuję, żebyście mogli zobaczyć też z drugiej strony, jak wygląda ten imbryk z lotu ptaka. Także takie filmiki właściciela też są na YouTubie. Tak jak już mówiłem wcześniej, są różne formy dojazdu. Autem na pewno będzie najszybciej, no i praktycznie pod sam dom. PKS-em to oczywiście mamy tutaj ograniczenia w postaci godzin odjazdów i przyjazdów i trzeba jeszcze kawałek dojść. I oczywiście możemy jeszcze dojechać tutaj na rowerze. Jeżeli ktoś jest w formie, to praktycznie od samej Bydgoszczy, no nie wiem, to jest mniej więcej z 15 km od centrum, 15-20 km od centrum. A jeżeli ktoś oczywiście tej formy jeszcze nie ma, no to można na przykład dojechać linią numer 6 do pętli Stomil i stamtąd mniej więcej już jest 8 km. A jeżeli jeszcze ktoś ma mniej siły, no to jeszcze jest przesiadka wtedy na autobus linii 73. Wtedy trzeba wysiąść na przystanku Plątnowska Kościół i stamtąd mamy już tylko 5 km do tego domku. Na pewno jeszcze oprócz tego domku jest więcej zakamarków wartych zwiedzenia tutaj w okolicy Solca Kujawskiego. Także polecam jeszcze troszkę rozbudować tą wyprawę. Oprócz tego domku można jeszcze właśnie ten Solec Kujawski i okolice Solca Kujawskiego. Na pewno jest więcej ciekawych miejsc w tej okolicy. Także wszystkich Was tutaj serdecznie zapraszam. No i to by było na tyle. Dzięki, cześć.